Janku, od finału Hotelu Paradise minęło już dziewięć miesięcy. Mam wrażenie, że widzowie nie do końca zdają sobie z tego sprawę. No i właśnie, wydaje mi się, że wiele rzeczy mogło się e, zmienić. Pierwsze pytanie, czy wy z Ingą utrzymujecie relację?
Relację utrzymujemy koleżeńską. E, Ciężko było po, po finale, po Pandorze. Mieliśmy troszeczkę e, zgrzyty, jeżeli chodzi o właśnie jakieś tam decyzje. E, I faktycznie było ciężko, ale jesteśmy...
Domyślam się, że tutaj chodzi o wyrzucenie Mateusza.
Też, ale po prostu nie rozumiem tego, że nie zgadzała się z moją decyzją, bo po prostu uważam, że para powinna iść razem, a nie oddzielnie e, i to dlatego wynikało z tego.
Mhm. A co myślisz dzisiaj o zachowaniu e, Ingi? Bo wiemy, że e, widzowie mocno ją skrytykowali i z jednej z najbardziej lubianych uczestniczek, bo tak można ją określić, stała się nielubianą.
No troszkę tak, e, właśnie będąc w hotelu myślę, że trzeba cały czas pamiętać, że są z nami kamery, e, cały czas mikroporty mamy i jak patrzyłem, był taki moment, kiedy ja na Ingę patrzę, jak ona tam wariuje trochę, a właśnie widzowie mi bardzo dużo o tym pisali, że już patrzyłem na nią tak, e, że nie wytrzymywałem i faktycznie było tak, że e, czasami myślałem, że Inga t- chyba zapomniała, że to się nagrywa i kameruje. Mm, Inga była faktycznie bardzo fajną osobą w hotelu, była bardzo wesoła e, i na koniec chyba weszła w grę, po- w którą nie potrafiła grać. Ja myślę, że troszeczkę też wciągnąłem ją w tą grę, bo Inga cały czas mi powtarzała, że takiego, takiej osoby jak ty to nie ma, że ona wszystko wie, prawda? I, i wydaje mi się, że też trochę Inga chciała po prostu być taka decyzyjna i zabrnęła troszeczkę za daleko, ale ja podchodzę do te, teraz do tego, tak, wcześniej nie podchodziłem, e, była duża złość, bardzo po powrocie przeżywałem to, że nie wygrałem programu, chociaż mieliśmy szanse wielkie, e, więc e, nie ukrywam tego, ale Inga popełniła błąd, każdy ma prawo popełnić błąd, jesteśmy ludźmi. E, Wiem, że Inga wyciągnie albo wyciągnęła już z tego wnioski, e, wszystko między uczestnikami jest wyjaśnione, więc jak najbardziej e, myślę, że no już jesteśmy po prostu koleżeństwem, już większe emocje są za nami, więc nie ma co roztrząsać, trzeba iść dalej.